Witam serdecznie. Jeżeli poszukujesz ciekawych ofert i atrakcyjnych cen, to zapraszam na nasz kanał Gazetki i Promocje. Tutaj zawsze znajdziesz ciekawe i atrakcyjne oferty ulubionych sklepów Polaków. Zachęcam więc do subskrybowania naszego kanału. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w sklepie. Pomaluj swoje wnętrze farbą termoizolacyjną, a rachunki za ogrzewanie zimą nie będą takie straszne. Zamów klikając w link lub zobacz opis do filmu. Teraz możesz także wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.